Zasypie mnie znowu. Witam wszystkich. Wiatr się uspokoił. Zobaczcie, co mi przyszło. Rynny, kurde, ale nie ma pogody, żeby tym się w ogóle zająć, ale tam na wiosnę, czy przed wiosną, jak tylko będzie czas, to się tym zajmę. Obiecuję samemu sobie. Kurde, co my mamy? Jest wtorek, proszę państwa. Wszystkiego dobrego. Apolonii i Eryka. Imieniny Eryka i Apolonii. Zawsze mam problem z odmianą. Nie, bo Jacka. No to dobra, to Eryk i Apolonia. No, wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom, proszę państwa. Się właśnie planuję wybrać do kus, ale tutaj widzę już półmetrową albo lepiej zaspę, więc biorę łopatę i idę odśnieżać najpierw. O Jezus. O. Nie odśnieżył Bruno. Nie wiem, co se myśli. Abi. Ty z nim częściej gadasz chyba, po pieskowemu. Co tam Bruno myśli? Też nie wie za bardzo. Ty to zakochana, to w ogóle mało rozumiesz teraz. A tu zawiewa wam trochę. No przy takich wiatrach to wiadomo. Wodę nawet wypiły. Przysuszyło, co? Już wam wysłodki robię, spokojnie. Dobrze, proszę państwa, jesteśmy w króliczarni, nie w psiarni. Ty uważaj, kurde. Za te nieodśnieżanie coś ci się dostanie. O, króliczki napojone, każdy jeden. Mają wodę, więc zajęły się piciem, a ja teraz zajmę się sprawdzaniem trzech gniazd od termonckich, bo wczoraj nie były sprawdzane, a w takim wieku no to trzeba, przynajmniej u mnie, według mnie, trzeba przynajmniej raz na 2 dni musowo sprawdzić, bo no właśnie jak są w gnieździe króliki, to bez wytłumaczenia, bez jakiegoś powodu, bez przyczyny, codziennie może paść królik. Czy to przygnieciony, czy to jakaś słabsza sztuka, czy gdzieś się zaplącze futro. Zobacz, jakie grubasy. Kurde, ty, one już gotowe. Odsadź je pan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem by było. Skurczybyków, ty, dobre one są. Zobacz, jaki grubas. Oczy będzie otwierał. Ty nie otwieraj jeszcze, posiedź trochę. Nie ma na co patrzeć, kurde. Zamieć, pandemia i co nie tylko, kurde, na tym świecie. Siedź w tym gnieździe. Młody, nie wychodź. <laughs> No, <clears throat> ciekaw jestem, ile młodych rodziców, którzy załóżmy 5-10 lat temu w wieku około 20 lat zdecydowali się bądź się nie zdecydowali na dzieci. Teraz by się rozdecydowali. <laughs> Jak widzą, co się dzieje na świecie, jaka ta przyszłość niepewna i jaka głupia teraźniejszość. No, sytuacja się uspokoi kiedyś zapewne. Może za naszego życia, może nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wszystko żyje. Też elegancko. No, kurde. Jeszcze nasi rodzice to... <laughs> By ktoś im powiedział, że będą czasy, że bez wojny dzieci nie będą mogły, bez wojny i bez żadnej tam tego, jak to się nazywa, katastrofy. Nie katastrofy, tylko no, żywiołu żadnego. Jak to się nazywa? Że ani pożary, ani wichury, ani deszcze, ani śnieżyce. No, bez żadnego takiego tego wprowadzonego stanu nadzwyczajnego, czy jak to inaczej się nazywa? Dzieci nie będą mogły chodzić do szkoły. A ty nie będziesz mógł otworzyć sklepu. Się nie ganiać, kurde. Wczoraj jednego utukłem. No. Poczułem krew. Zaraz tutaj, kurde, zrobię porządek. Dobra, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj. No, ale to tam wiecie. Tam tylko moje jakieś tam delikatne zdanie. Nie bierzcie do bani, każdy ma swój łeb i swój tok myślenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Jeden się wczołgał. Ten trochę mniejszy szaraczek, ale wszystkie nakarmione. Mniejsze i większe. To jest norma, ale ten niebieski <laughs> będzie fajny, bo on większy, już widzę, bo tamte baranki to wiadomo małe po mamuśce. A te, kurde, będą większe. Fu, wszystko ładnie nakarmione, samiczki równo chowają, więc jestem zadowolony, jeśli chodzi o termąckie trzy siostrzyczki i trzy pierwiastki, czyli bardzo ładnie chowają. Ale nie powiem, ten, jak ktoś pyta, czy termąckie według mnie dobre, czy niedobre, to nie powiem, bo to z jednego gniazda są trzy, żeby miał z innych gniazd trzy samice i trzy tak samo ładnie by mi odchowały, to bym mógł delikatnie, ostrożnie powiedzieć, że no, myślę, że termąckie są jak najbardziej na mamuśki dobrym materiałem, ale także mam z jednego gniazda, samiczki są siostrami, więc też te prawdopodobieństwo, że jedna się wyłamie i będzie jakaś inna mocno się różniła od innych charakterem, no to właśnie jest mniejsze.
Dobra, tyle może z moich filozofii, prawd życiowych i ze sprawdzania gniazd. Zajmiemy się teraz karmieniem królików. Wszystkie się napiły? Pijcie, pijcie ciepłą wodę. 2 razy dziennie wystarczy. Się napiją do syta, się najedzą do syta i czekają. Nie, Abi? No. Dobra. A tutaj jak się mają uszaki? Chyba w miarę, kurde. O. Na mięso. Mogłem wczoraj z rozpędu je stuknąć. Przyjdzie pora. O, rynny rury. Coś może będzie z tego. Kiedyś. No, chodzi o to, że te króliki, one już są dosyć duże. Dobrze, że ich dużo nie ma. To jeszcze tutaj tam żadnego tłoku nie ma. Wystarczy dościelać. Ale by już należało zaraz je wziąć, podzielić na samice, samce i właśnie do tamtych klatek na zewnątrz roznieść na tucz. Ale poczekam, aż pogoda się polepszy, będzie cieplej, bo trzeba sprzątnąć tą na zewnątrz klatkę i tutaj też. I solidnie odkazić i dopiero. No i też słomę, kurde, będę musiał zamówić gdzieś. Znaczy jest gdzie, ale no nie ma jak dojechać. Zaspy, kurde, wszystko. Co tam się nie podoba? Wszystko w porządku. Jestem, kurde, tym, lekarzem. No, wiem co robię. <laughs> Dobra, nakarmione, napojone, wszystko elegancko. No tutaj niestety królika wczoraj ubyło. Znaczy niestety, wiecie, się nie sprzedał, no to dobrze, że w łeb dostał, bo niestety to by było, jakbym go dzisiaj rano znalazł martwego, no to bym ani nie wiedział, co się stało, ani bym nic z nim nie zrobił. A tak, kurde, pasztecik będzie elegancki. Patrzcie, dzieło sztuki Jasia. Jak z horroru jakiegoś, kurde. <laughs> Odśnież to, człowieku. No dobra, odsypałem się, biorę taczkę i po zboże. O, a garaż to sam się odśnieża, proszę państwa. W strategicznym punkcie położony. Co nie zabije, to wzmocni. Dobra, kozy uratowane. Worki zbierać dla wujaszka. No, że się zaopatrzyłem, ale będzie trzeba jechać, kurde. Kupić na lato całe. Dobra. Spuchło? Spuchło, ale słabo coś, kurde. Jeszcze się nie rozmiękczyło do końca. Jeszcze trochę zalać wodą, za mało wody. O. A kto zjedzą kozy, to kurde, będzie elegancko. Nie ta szczota wasza. O. A, zabaweczka, chodź. Już się wczoraj poznałaś ze szczotką. To jest pani szczotka. Chodź. No? O. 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 O.
Jak dziecko do buzi musi wziąć, żeby sprawdzić, co to jest. O, fajna rzecz. Fajne? Czy nie za fajne? Chodź, Aniu, chodź. O. <laughs> Ręką lepiej? Chodź. Ludzie coraz częściej pytają, jakie losy Brunona. Losy na razie nieznane, chcę zobaczyć, co wyjdzie z niego, nie? Bo nie będę sprzedawał kozła, póki nie będę pewien, że jakieś dobre potomstwo z niego wychodzi. Wiecie, o co chodzi. Może kaczki z niego wyjdą z takiej krzyżówki. Trzeba wiedzieć po prostu, polecać, jak ktoś będzie kupował go, bo to młody kozioł, no to na reprodukcję. No i druga sprawa, się zastanawiam cały czas, czy w sezonie nie dokupię. Oczywiście najpierw zobaczę, jak z tym mlekiem będzie, nie? Czy będzie jakiś klient na ser, na mleko. Bo jeśli nie, no to dwie kozy w sam raz na swoje potrzeby. A jeśli by tam się od czasu do czasu coś sprzedało, że będzie brakowało tego mleka, no to wiadomo, że to w naturalny sposób będzie trzeba powiększać hodowlę. I tak się zastanawiam, czy w lato nie zakupię czystej anglonubijskiej, bo póki mam tutaj czystego anglonubijskiego koziołka, no to fajnie by było też jedną samicę jemu, szczególnie, że on po bardzo dobrych rodzicach, jemu zafundować, bo wtedy takie młode to naprawdę fajne by były do dalszej hodowli po nich. Jakbym jeszcze taką ładną samicę znalazł. Nawet od tego samego hodowcy, on drugą linię ma, więc czemu by nie? Takie myśli mnie chodzą, ale to wszystko mówię, trzeba czekać na wykot i trzeba zobaczyć, co z czym się je te mleko, jak z tym będzie. O, jak się drapie. Wygimnastykowana, kurde. Nie to co twoja żonka. <laughs> Zobacz, jak Jaćka się wygina. Chodź, chodź. O, o. Na ciebie to zawsze można liczyć. Taki kawał odśnieżyć. Nie pytaj, co daje, pytaj, ile jajek zbiera. O. Dzięki, Monia, za kawkę. O. A ja tu przysiadłem zobaczyć, kiedy wziąłem i w tamtym roku robiłem rozsady. Ci, co oglądają mnie od dawna, to wiedzą, że właśnie od tego się zaczęło mój kanał. Oczywiście nie od tego nagrania, ale takie było założenie, że będę miał po prostu w ten sposób udokumentowane terminy, między innymi jeśli chodzi o uprawy i o inne sprawy.
Wczoraj odpaliłem telewizor, żeby zobaczyć, czy jeszcze działa. I wiecie co? Kurde, pandemia jest na świecie. Ja pierdzielę. Bierz pan maskę. Na dziś to wszystko, drodzy Państwo. Jeśli się podobało, to zostawcie łapeczkę, komentujcie filmy. Ja jestem teraz zajęty innymi sprawami nie do pokazania, dlatego trzymajcie się do następnego razu. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.